Dziś oszukam swoich widzów. A jak? To sam zaraz zobaczysz. trzynaście widzów kontra wyzwania, czyli nowa seria Blow Wyzwania. W dzisiejszym odcinku będę losował dla każdego z was wyzwanie. Jeżeli ktoś je zrobi, no to przychodzi dalej, a jeżeli nie, no to odpada. No i jeżeli ktoś dojdzie do samego końca, to wygrywa tą teczkę, a dokładniej to zawartość, bo teczki nie chcę tracić, więc wydaje mi się, że warto walczyć. Czekajcie, bo ten... Jedną rzecz uświadomiłem sobie, że zapomniałem.
On coś wprowadzi teraz.
On już,
Nie.
Nie powiedziałem wam tego, bo byście pewnie nie przyszli, a mianowicie jesteśmy w odcinku Poka Fona Wyzwania.
O, o nie!
Więc pytanie, czy ktoś chce odejść już w pierwszej rundzie?
Jak widzicie, dwie osoby postanowiły zrezygnować. A to dlatego, aby ich telefony nie były przygotowane i poczyszczone, więc zacznijmy. Poka fona.
Więc nie przedłużając, zaczniemy lightowo, prosto. Oczywiście w każdym momencie możecie zrezygnować. Runda pierwsza, czyli notatki. Oh yeah, ktoś się boi swoich notatek?
Nie.
Nie. Antek jest pierwszy, więc pokaż nam pierwszą notatkę.
O kurde. Ej, to jest tekst do piosenki, no.
To nie rano, główka brana, tylko twoja stara daje mi głowę.
Ej, to... Ej, nie, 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 to jest tekst do piosenki.
Dobra, Ale to, to jest jakaś piosenka, która istnieje, czy?
Nie, niezła piosenka.
No, w niedalekiej przyszłości.
Też bym się nie przyznawał.
Masz numer dwa, więc notatka numer dwa.
O nie.
Ej, to wszyscy są raperami?
Ej, jesteście jakimiś zwyrolami.
Zarobiłaś bańkę, gryź tą bułeczkę. Co to jest? Co to ma znaczyć?
Eryk Moczko!
Bo z moją y, przyjaciółką jeździmy sobie często na jakieś tripy i bardzo często zdarzają się giga śmieszne sytuacje i zapisujemy sobie teksty, które nam się kojarzą z tymi chwilami.
Szczerze, dziwne teksty. Alicja, numer trzy, więc trzecia notatka. Czy chcesz zrezygnować może?
Luz, mega luz.
Szanowni Państwo, piszę do Państwa w odpowiedzi na zamieszczone ogłoszenie o pracę. Chciałabym zgłosić swoją kandydaturę na stanowisko event managera.
Wow.
Jest wysoko, jest wysoko.
I co, udało ci się?
Dziękuję. Nie, jeszcze nie dostałam informacji zwrotnej.
W kolejnych notatkach nie wydarzyło się nic ciekawego, oprócz chyba tej.
Jebany kurwa X D D D, tylko lizanie X D D. Chciałem wyjechać, ale nie chciała się dać, bo ona się taka nie jest. Chuj w to, że to Pokémon już w cipce zahaczyłem X D D D.
Wow. Tu będzie dużo, dużo takiego blurowania, żeby to mnie nie zablokowali, więc...
Nie, mówię, że nie blurujemy.
No, ale to jest wiedza, której...
Dobra, miał gorzej, on miał gorzej.
Oli, czemu nie powiedziałeś, że chcesz zrezygnować?
Tysiąc złotych piechotą nie chodzi, tak?
Iza, ty masz na pewno jakąś taką tajemną wiedzę, więc może zrezygnuj.
Nie.
Chcesz to przeczytać, czy nie?
To są wszystkie moje pomysły na filmy.
O!
Nie, nie. Ja rezygnuję. Nie, Nie.
Pewna?
Jestem na sto procent pewna.
No Dobra, Iza.
To jest...
Dziękuję ci bardzo.
Alvaro, dawaj.
Kaski, zamiast przestać łamać sobie głowę, tworzymy plastikowe ochraniacze, żeby móc dalej sobie łamać głowę.
Uuu, mocny przekaz, mocny przekaz.
Ja nie wiem, skąd to się wzięło w ogóle.
Mocna rozkmina.
Marcin pokazał swoją notatkę, lecz po konsultacji z ludźmi z pracy stwierdził, że trzeba będzie to zablurować. A tutaj, jeśli ktoś chce blurować, to...
Żegnamy się tutaj z Marcin, wychodzi z programu. <laughs>
Odpada! Let's go!
Runda druga, czyli coś, co mnie pogrążyło, czyli przeglądarka. Zobaczymy historię przeglądania. Wy tutaj macie takie miny, jakbyście incognito używali. Antku, y, przeglądamy historię, więc przeglądamy dzień pierwszy, bo jesteś y, jedynką. To lecimy, Z Antkiem.
lecimy.
Antek, pamiętaj, że możesz zrezygnować w każdym momencie.
Dobra, lecimy.
Dobra, dolary szukane, Instagramy. Masz coś kontrowersyjnego?
No, przecież, y, a ostatnia runda?
Jakaś... no, To proszę cię, tekst piosenki.
Jezu, jak ty w ogóle dużo rzeczy wyszukiwałeś dzisiaj.
Whitecior.
Ty odpalasz TikToka na przeglądarce?
No.
Y, no, na kompie z kolegami na Discordzie, nie?
Ty jesteś numer dwa, więc pokazuj dzień wczorajszy.
O.
No jak wy, wyczyszczone, co? Naprawdę to jest całe twoje wyszukiwanie?
Tłumacz osiemnaście. No bo ja nie korzystam w sumie tylko.
Nie korzystasz z telefonu?
Nie. Znaczy korzystam z telefonu, ale z wyszukiwarki stricte to rzadko używam.
Od tego są aplikacje.
Ej, a czemu ty wczoraj szukałaś chłopaka w Google?
Alicja, dawaj, pokaż nam, co kryje twoja przeglądarka.
Mam dziś po południu, w sobotę po południu. Patrz.
Czemu tak?
No bo ja usuwam na bieżąco, bo mi to pamięć zabiera.
Serio?
No tak mi się wydaje. Ja zawsze usuwam.
Dobra, to Mati piąte.
Ty myślę, że chyba Gigaluz będzie.
Jedni przeglądali drogie ciuchy, inni odzyskiwali konta, niektórzy są uzależnieni od hazardu, a niektórzy nie mieli nic. No prawie nic.
Ostatnia postać. Jesteś delikatnie zestresowany. Pamiętaj, że siostra patrzy.
Wiem. Będzie pomarańczowo-czarna strona, ostrzegam od razu.
Pamiętaj, że, pam, pamiętaj, że możesz zrezygnować.
Pamiętaj, że jak wyszukiwałeś przeróbki a jej swojej siostry, to będzie ciężko. To będzie ciężko. Zastanów się, możesz teraz odpaść, co nie? Zrezygnować.
piętnasty, szesnasty, o, jest piętnasty!
To jest normalna sprawa, proszę tu nie krzyczeć. Ktoś z was ma TikToka, robi coś na TikToku, ręka w górę. O, o, o! No to runda TikTok.
Oglądamy swoje TikToki?
Nie, mam tutaj wyzwania, więc będę losował wyzwania, na przykład takie pierwsze. O, to jest ciekawe. Wstaw na swój profil Toktika, który osiągnie sto wyświetleń. Jeżeli się nie uda, odpadasz z gry. Czas dziesięć minut.
Co? Nie ma szans, dziesięć minut?
Dobra, ale kto to robi? Mamy tutaj maszynę losującą, więc uwaga, uwaga, kto będzie to robił wyzwanko? Uwaga, uwaga.
Maciek.
A mogę z tobą coś robić?
Tak, oczywiście, rób co chcesz.
Maciek zdecydował się na coś takiego.
<laughs> Jaki filtr!
Czemu ja wziąłem w tym udział? Dobra, trzymam kciuki, żebyś tutaj został z nami, ale losujemy dalej komentarze. Czy komentarze wyzwanka? Wstaw na swój profil TikToka promującego osobę po twojej prawej, w którym mówisz o jej negatywnych cechach, które udało ci się dostrzec.
Alvaro.
Alvaro, musisz o Maćku powiedzieć negatywne jego cechy, które udało ci się dostrzec.
Oj.
Ty masz już takiego znanego TikToka, więc nie wiem, czy chcesz to publikować. Możesz zrezygnować.
Stary, ja nie mam wstydu. Siema mordy, jestem tutaj z Blowkiem i z moim ziomkiem Maszkiem Dudududą. To jest lame boy, w sensie jakby serio. Chłop ma zero luzu, zero w ogóle jakiegokolwiek wyczucia rytmu. I chciałbym wam powiedzieć, że jest fanem Eminema. Uważam, że go nie szanuję i proponuję wam go też nie szanować.
Alvaro wrzucił, jest.
Czekaj, zobaczymy.
On mnie ciśnie, a ja się tam uśmiecham do tego.
Ma zero viewsów.
No bo jestem ja. Dobra, ale ja tu wylosowałem wyzwanie kolejne. Pokaż wiadomość z ostatnią osobą, z którą pisałeś, więc yy, może Alicja.
Na TikToku? A to przecież nie losowaliśmy.
No dobrze, losujmy, ale wylosowała.
No. <laughs> Nie.
Uwaga, uwaga, kto to będzie? Wywołałem wilka z lasu po prostu. Co my tu mamy? Pierwsza osoba.
A, no dobra. To jest jakiś Fritz i Wersow.
B D S to podał dalej w ogóle.
Poczekaj, bo czas minął. Sprawdźmy, ile Maciej ma wyświetleń. dziesięć wyświetleń w dziesięć minut.
dziesięć viewsów.
Nawet sobie dam lajka sam, żeby nie było.
Czyli jedno wyświetlenie w jedną minutę.
O, pierwszy! Napisz sobie pierwszy jeszcze.
Ale możecie do Maćka wpaść i tam mu dać to wyświetlenie. Dzięki, Maciek. Wstaw na swój profil TikToka, który osiągnie pięćdziesiąt wyświetleń. Jeżeli się nie uda, odpadasz z gry. Czas pięć minut. Kto to będzie? Uwaga!
Oli, Oli, Oli.
Oskar.
Może zdjęcie więcej zdobędzie.
Pozdrawiam cię, Mandzio.
Dobra, poszło w świat i zaraz sprawdzimy, czy będzie pięćdziesiąt viewsów.
Ale zanim to sprawdzimy, to Julka musiała wstawić swoją najstarszą wersję roboczą.
Wrzucam.
Julia, możesz zrezygnować.
Nie, wrzuciłam już.
A Oli natomiast miał wrzucić swoją ostatnią zapisaną wersję roboczą. Strasznie dziwny ziomek.
pięć minut minęło, więc teraz sprawdzimy Oskara, czy on tutaj jeszcze może z nami być, czy już nie. Dobra, uwaga.
sto czterdzieści sześć!
sto czterdzieści sześć.
Wow! Dobrze! Brawo!
No gratuluję, Oskar, i zrobiłeś to w pięć minut, czyli się da, bo myślałem, że to trochę takie ciężkie zadanie, a ty chyba też nie wrzucasz nic.
No nie, ja właśnie nie, nie gram TikToków, ale chyba mogę zostać TikTokerem.
Nie, to jest pierwszy TikTok, jaki wrzuciłem w ogóle.
Teraz Oskar zostaje TikTokerem. Teraz runda czwarta. Jestem pod wrażeniem, że dziewięć osób jeszcze zostało. No ale teraz mam nadzieję, że ktoś się wykruszy, ponieważ ta runda to zdjęcia. Pokaż zdjęcie wybrane przez osobę po twojej prawej z ukrytego albumu. Ukryty album. Kto ma, a kto nie ma. Nikt nie ukrywa zdjęć?
No nie, my jesteśmy grzeczni wszyscy, mówiłam ci.
Albo macie po prostu w normalnym albumie. Dobra, zobaczmy, kto będzie musiał to zrobić. Uwaga, uwaga, to będzie osoba z imieniem Mateusz.
O.
Ja to nie pokażę, mogę od razu odpaść.
Tak? Czyli rezygnujesz?
No nie pokażę ukrytego, tam za dużo rzeczy jest.
Dziękujemy ci bardzo. Piąteczka i dzięki, że byłeś.
Dzięki. Dzięki.
No.
Yo, yo.
Nareszcie Mati mi tutaj ustoi. Ja lubię to miejsce na górze, jest takie fajne. Wygodne miejsce wybrałeś. Pokaż wybrane przez osobę po twojej prawej zdjęcie z twojej głównej galerii.
A może się będziemy zgłaszać?
Nie, Oli tutaj. A co?
Nie no, mamy koło fortuny, stary.
Tak, koło fortuny nasze.
Po prawej?
<laughs> Oli, Oli.
Nie, nie, to ona.
Jesteś pewny, że chcesz to zrobić?
Zobaczymy, nie? Ale mi serce wali.
Łóżko, ale...
O Jezu.
Mi też, nie wiem czemu.
To jest straszne dawanie komuś telefonu.
Niech będzie.
O, dobra. Poszło. E, jest to mój nowy tatuaż. Jeden z In High Sweet Trust.
Jeden z...
Dziękuję.
Z ilu tatuaży? Czy nie? A ty nie wiesz, ile masz tatuaży.
Nie, z czterdzieści.
Pokaż zdjęcie wybrane przez osobę po twojej lewej z ukrytego albumu. Jeżeli nie ukrytego, bo ktoś nie ma, to z usuniętych. Dym, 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 dym. Jula.
Dobra, a kto po prawej stronie osoba, tak?
Tak, czyli
To ja.
No dobra.
To ja!
Alvaro.
No na pewno. Ej, dobra, ja ci dam, dobrze. Ooo,
To co?
Daj, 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 daj!
yeah! Nie wiem, dobra, masz.
Daj, dobra.
Fucking shit.
Jakieś nagrania Blowka, wiadomości.
<laughs>
Screeny! O kurde, przecież tu jeszcze są screeny.
Pamiętaj, Julia, czy chcesz to pokazać, czy nie?
O dobra, to mam. Chcesz to pokazać?
No mogę. Przepraszam, Kuba, mam nadzieję, że nie będziesz zły. <laughs>
Koniec przyjaźni z Jakubem.
No, ciekawe, Kuba.
Jakub.
Chyba coś o tobie gadała Julka, Kuba. Bo jest to screen z twojego Facebooka.
Y.
Uuu.
Ej, nie, no weź, Alvaro. Ja myślałem, że...
Pozdrawiamy Kubę.
Byłam w takim miejscu na plenerze i krzyknął do mnie, o, cześć Julka, ja mówię, skąd mnie znasz? I zaczęliśmy gadać i, i go powiedział, że jest z mojego miasta i go znalazłam i, i, i stąd ten screen.
I teraz jesteście razem.
Nie, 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 nie.
Wspaniale. Pokaż wybrane przez osobę po twojej lewej zdjęcie z twojej głównej galerii. Kto to będzie?
<laughs> Alicja.
Alice. Jak się na to zapatrujesz?
No tak jakoś średnio.
Jak?
Oskar, po weekendach szukaj.
<laughs> Ala, na pewno?
Ja mam tam mnóstwo w ogóle z kliniki, dla której robię content rzecz.
O, zlikuj czyjeś dane medyczne.
Tak, żeby nie mogła przejść dalej.
Dobrze, dawaj, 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 wybierz któryś z tych.
O, o, dawaj, no bo patrz, patrz na jej reakcję, wybieraj.
Tak, tak, któryś z tych wybierz. Jakiś stary zdjęcie.
Nie, nie takie, nie, nie, no coś ty, to
Nie, no stary!
Tak, tak!
Nie, nie! On chce normalne zdjęcie w bikini, przecież to na Instagramie już było na pewno.
A, to nie, to nie.
No to było na Instagramie, to prawda.
Coś takiego mega embarrassing musisz wy, wy, wybrać.
No ale patrzcie na jego...
Nie, już nie, dobra, koniec!
Dobra!
Jest!
Jest!
Jest! Jest! Tak!
Tak!
Dobrze!
Biedna Ala.
Jezu, a mogłam się przygotować!
Ale pamiętaj, żebyś miała jeszcze komunikator, więc tam byłoby jeszcze gorzej.
O, kochany, uwierz, że byłoby.
Pokaż zdjęcie wybrane przez osobę po twojej lewej z głównego albumu.
Jak coś, uwaga, bo tu są zdjęcia mojego gówna często.
O Boże.
O ja!
O fuj.
To są serio zdjęcia jego kupy.
Pamiętaj. Nie, pamiętaj, Alicja, że ja bym ci wybrał coś dobrego.
Jestem Alicja.
O. No chuj.
Dobra, wysyłamy to.
Nie, no weź wybierz coś innego.
To, mogę to?
Nie, no mówię ci.
Oj, sorry.
To chcesz, to niestety...
Ja chcę to.
Odpadasz?
No nie mogę wysłać zdjęć, nie mogę pokazać zdjęcia takiego, no.
No nie możesz.
Jesteś tego pewna?
Gdybyś nie przekręcił imienia, to bym wybrała inne.
Ale powiedziałem Dominika.
Nie.
Ej, powiedziałem Dominika, to jest nagrane, co nie?
Pamiętaj, Alicja, że ja bym ci wybrał coś dobrego.
Bardzo dobrze ci poszło. Widzimy się na streamku.
Widzimy się.
Nara.
Cześć.
Cieszę się coraz bardziej, ponieważ zostało już tylko sześć osób. Jak myślicie, kto teraz odpadnie w tej rundzie?
Zależy, jaka to jest runda, nie?
No.
Zależy, co będziesz chciał.
To będzie runda Messenger, runda piąta. O nie. Pokaż swoją piątą konwersację.
Luźno.
No, Alvaro, ty jeszcze nie wiesz jaka...
Jakaś, jakaś grupka głupia jest.
Nie wiesz jeszcze jaka jest piąta konwersacja, więc dobrze, zobaczymy, kto będzie musiał to zrobić.
Ja mam wrażenie, że ta maszyna bardzo losuje to, co mówisz, nie?
Proszę Alvaro, uwaga. I jak wyjdzie Alvaro, to będzie hit.
Dominika.
Dominika.
Dla zmyły to zrobił.
Ja nawet nie wiem, co to jest za grupa.
To czemu tu jesteś?
Ja nie wiem, a tancerze i castingi. A, bo ja tańczę sobie. Hip-hop trenuję i czasami sobie szukam jakichś castingów do reklam.
No to mega luz, no dobra.
No, nic nie ma.
Totalny chill, no.
Ale może kolejne zadanie będzie strzałem. Wyślij wiadomość do osoby z propozycją spotkania w przyszłym tygodniu, którą ona z chęcią przyjmie. Jeżeli nie odpisze bądź będzie zajęta, odpadasz z gry. Więc pomyślcie sobie o takiej osobie, która na pewno przyjmie spotkanie z wami. I teraz zobaczmy, kto to będzie.
A jest jakiś czas na odpisanie?
Pięć minut. Jula. Masz, Jula, taką osobę?
Wybiorę sobie...
Jagodę.
Y, to jest Martyna, ale to ma nikt Jagoda.
A, <laughs> okej, jest Jagoda, ale jednak okazuje się Martyną. Widzimy się w, we wtorek i poniedziałek. Pięć minut, czas start, zobaczymy, czy cię uratuje, czy nie. Dobra, już nie, nie spamuj jej grzybami, co ty?
Już, ej, stop, stop!
Jakieś...
Ona śpi pewnie jak zwykle. A mogę zmienić osobę?
Nie.
Proszę!
No zobaczymy, czy dobrze trafiłaś. Wpisz w wyszukiwarkę słów użytych w wiadomościach blowek i pokaż ostatnią z nich. No dobra, zobaczmy. Antek.
Dobra.
Dobra, no nie pisał chyba o mnie, bo nie ma żadnej wiadomości. Przykro mi, Antek. Możesz zobaczyć.
Nawet nie wyświetliła.
Jo, ale lipa!
Dobrze, yy, okej, ale spokojnie, ktoś też może od, odpaść, ponieważ wyślij wiadomość do osoby, na którą odpisze ha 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 slash śmiejąca się buźka.
Nienawidzę cię, nienawidzę cię, Martyna.
Jeśli odpisze coś innego, odpadasz z gry. Czas dziesięć minut. Kto to będzie?
Uff.
Uh. Artur.
Okej.
Tylko nie pisz do siostry, bo siostra tutaj ćwiczy przed hobby horsingiem, turniejem.
Nie. Zafascynowanie hobby horsingiem. Wiem, do kogo napiszę, tylko co go mogłoby rozśmieszyć. Ej stary, jak byś odpisał, gdybym napisał taki mega śmieszny żart?
I znak zapytania daj.
Nie!
Czas dziesięć minut masz, Artur, a tutaj wracamy do Julii. Czy będzie tak gorąco w jej wiadomościach? Czy tam będą gorące, cieplutkie wiadomości?
Będzie zimno.
Nie ma.
Martyna, nie żyjesz. Ile można spać?
Ja...
Ona śpi całe życie, bez kitu.
Brawo!
Życzę wam powodzenia. Dzięki bardzo.
Ale tu wciąż jest szansa. Napisz do wybranej przez osobę po twojej prawej wiadomość, którą ona podyktuje. Uwaga, uwaga, czy to będzie Alvaro?
Antek wybrał grupę z pracy Alvaro i podyktował mu...
Ej, polecicie jakiegoś lekarza, bo chyba mam szczelinę odbytu.
Co mam?
Taką chorobę, pisz.
Dobra, czekamy na ich odpowiedź. I ostatnie dla Oskara. Na...
Czekaj, jeszcze przeproszę Filipa, bo Filip to jest, to jest ważna, odpowiedzialna, dorosła osoba, która jest na tej grupie. Więc przepraszam cię, Filip.
A, czyli to... Napisz podyktowaną przez osobę z twojej lewej wiadomość do osoby, która pierwsza wyświetla ci się na górze aplikacji.
Ej, mam odpowiedź.
No.
LuxMed, byczku.
Kim jest w ogóle Alek, powiedz nam?
To ziomal z, ze szkoły.
Siema, stary, jest mega ważna sprawa.
Podoba mi się twoja mama.
Y Bardzo zauroczyłem się w twojej mamie, ale bądź dyskretny, proszę. I weź mi dorać coś.
<laughs> Dobre, no.
Coś.
Czy jesteś pewny w ogóle, że chcesz to napisać?
I tylko i napisz, że tak to między nami tylko.
Dobra. Poszło.
No poszło. Teraz dowiemy się, czy Artur odpada, czy nie. Mm.
Dziękuję. Nawet dał różne przykłady.
Nawet hach.
No jest nawet H H H, wow, brawo, X D D D D.
A mogę na tej grupie już napisać, że to był żart i coś?
Nie.
Nie.
A ja mogę zapisać, że jednak się nie ten?
Nie.
Odpisał coś.
Na łeb... Co ty pierd... stary, na łeb ci już siadło. <laughs> Dobra, możesz mu już napisać. Okej, była reakcja, więc dla mnie to wystarczy.
Ej, ja też już miałem reakcję.
No ale nie od Filipa. Kimkolwiek jest Filip.
No ale co z tego, no? Jest reakcja, to jest cała grupa z pracy, stary.
Dobrze, więc... Yy, no dobra, to odpisz.
Dobra.
Czy macie coś na Instagramie, czego byście się bali bądź wstydzili?
Nie.
Może coś być.
<laughs> Dobrze, Dominika, to runda dla ciebie, ponieważ jest runda siódma, czyli Instagram. Ja nie przedłużam, po prostu losuję. Pokaż wiadomości z osobą, która wybierze osoba po twojej prawej. Czyli w tym przypadku Oskar, jeżeli na ciebie by trafiło, Dominika. Ale sprawdźmy, na kogo trafi, ponieważ to będzie... Dominika, halo. Dajcie Dominikę. Alvaro! Alvaro, pamiętaj, że możesz zrezygnować w każdym momencie, żeby nie było.
Uh-huh. Nie no, stary, nie mogę, bo ja pieniędzy potrzebuję.
Dobra, dawajcie tego. Ten wygląda na...
Jesteś pewny?
Mateusz Holak na luzie. Mateusz Holak. Pozdrów.
Pierdolę, jaki cringe.
No i to tyle? Czy na pewno chcesz to pokazać, prywatną konwersację z Mateuszem Holakiem?
Tak. No stary, no na luzie. Nie ma nic złego.
Dobra, no okej, dobra.
Nic, no nie.
No nie ma nic złego, no.
Rozłącz się. Wyślij zdjęcie do osoby, która wyśle ci w odpowiedzi zdjęcie. Jeżeli odpisze bądź polubi, zamiast wysłać zdjęcia, odpadasz z gry. Czy macie kogoś takiego, kto od razu wam odeśle fotkę? Antek.
To musi jakiś mem być, nie?
A i jak mema wyślesz, to myślisz, że on ci odpisze.
Tak, sto procent.
Małgorzata Rozenek leczy depresję sraniem, jak zapier...
Sobie kloca, to czuję się szczęśliwa i zaraz jest mi lepiej. Czy Jakub odpisze, czy nie odpisze? Oczywiście zdjęciem, bo jeżeli odpisze tekstem, no to pożegnał Antka z programu.
Odpiszę zdjęciem, odpiszę. Dobra.
Dobra. Wstaw na swój profil zdjęcie, które z twojej galerii wybierze osoba po twojej lewej. Dominika, widzę, że ty byś chętnie takie coś...
O jest.
O, dawaj Dominika!
<laughs>
Dawaj Dominika, usuń go z tej gry!
Dominika!
No to...
To?
No polubię, polubiłam cię.
Poczekaj.
Zastanów się, czy chcesz to pokazać wszystkim ludziom na świecie?
Nie, dobra.
Jest!
Odpadam.
O, brawo.
Oskar? Dziękuję, bracie.
Dzięki, dzięki.
Ja się źle czuję kogoś eliminując.
Jesteś, Dominika, dumna z siebie, to już jest trzecia osoba przez ciebie wyeliminowana.
Hat-trick!
Źle się czuję z tym.
Tak, trzecia.
W międzyczasie Dominika otrzymała zadanie, aby wysłać reelsa do osoby, która tylko je serduszkuje i nic na nie nie odpisuje. Na pewno znacie kogoś takiego. A jeśli odpisze, odpada z gry. Ale przed tym sprawdźmy Antka.
Sprawdźmy, czy odpisane.
No mam.
Oj, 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 oj.
Nie, dobra, koniec. Jest.
Wreszcie coś mądrego powiedział. Powiedziała. Dzięki, Antek, było zajebiście.
Nieźle.
No, góral masz dojazd w szkole, nie?
A teraz wróćmy do zadania Dominiki.
Zadanie było takie, że miała ci tylko poserduszkować tego Reelsa Oliwia, więc wejdźmy i zobaczmy, czy to zrobiła, czy nie zrobiła. Doma, jak tam nagrywacie jeszcze.
A. A.
Więc tak, Doma nagrywa jeszcze, ale już skończyła nagrywać. Przykro mi, Dominiko, ale naprawdę bardzo, bardzo wysoko, więc
Wyeliminowałam konkurencję.
<laughs> dla tej dwójki.
No ale brawo.
Dziękuję, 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 serio, dziękuję. Dzięki.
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 Dobrze, no i teraz taki prawdziwe poka fona robimy, nie? Dwa na, jeden na jeden. Kolejna runda! Tym razem mamy prawdziwe poka fona już, bo jeden kontra jeden i możecie albo, wiecie, będziecie musieli się podzielić kasą, albo jeden wyeliminuje drugiego, ponieważ są tu takie zadania, więc jestem ciekaw, na co postaw.
Damn. Nie no, podzielmy się. W sensie, po co tak?
Że już teraz chcesz się dzielić?
Wiesz o co chodzi? Nie no, podzielmy się, nie?
Napisz wiadomość do wybranego kontaktu przez osobę po twojej lewej bądź prawej, którą ona podyktuje. I to jest zadanie dla waszej dwójki, więc i dla Artura, i dla Alvaro. Alvaro, ty zacznij. Więc wybierasz kontakt i wybierasz, jaka to ma być wiadomość.
Dobra.
Mama.
Idź.
O, mama Karola?
Możesz pisać do mamy Karola.
A kto to jest mama Karola? Ciebie.
Mamo mojego ziomka.
To jest twoja mama?
A, Jezu, myślałem, że sobie jaja robisz.
Dobra.
Mówię, co? Znowu się żartuje z mojej mamy Blowa.
Teraz dylemat, czy napisać do mamy Karola, że jest akcja, Karol miał wypadek, albo napisać właśnie do mamy Artura, że wyciekł w necie film, jak się masturbuje.
O Jezus. Jezus!
Jakby...
Jesteś najgorszy!
Tak.
Mama, jest problem straszny, bo wyciekł do internetu. Jezu, jaki ty jesteś najgorszy, ja się boję teraz.
Ja nie piszę takich trzech kropek, to będzie widać, że kto inny pisze.
Ale po co mu to pomagasz? Ja powiem ci, Alvaro, że ja bym się bał na twoim miejscu, ponieważ następnie będzie Artur, który może się delikatnie zemścić.
Nie ma problemu.
Koledzy się ze mnie, Jezu, ten dalej, dalej tam kmini, ze mnie <laughs> śmieją.
Akurat się śmieją, no, więc na chillu.
Mega luz. To co, Artur, bo jeszcze masz możliwość rezygnacji z tego.
Dobra, to co?
Nie, podziękuję. Luz.
Przepraszamy mamę.
To trzymaj.
Luz, serio. Do niego napiszę.
No ale to jest taki wybór, młody Korden?
No młody Kordel jest fajną osobą.
Ja jestem, ja jestem jego menadżerem.
No właśnie, ale pamiętaj, że musisz wybrać osobę, przy której Alvaro stwierdzi, o kurde, jest grubo, nie chcę.
Nie.
Siemano stary, odkryłem ostatnio taki młody talent.
No nie, Jezus, ty swój profil mu wysyłasz.
Jezu, czy ty napiszesz o sobie? Ja pierdzielę, Artur, Artur, no to miało być grube, miało...
Nie pisz mu tego. Nie pisz mu tego. Nie no, nie pisz mu tego!
Wbijcie po prostu do Artura, sprawdźcie go, jego muzykę, jaką robi.
Nie pisz mu tego! Nie pisz mu tego! Jaki cringe normalnie, nie.
Alvaro, możesz zrezygnować. Posłuchaj sobie, pokaż mi więcej.
Nie. Nie pisz mu tego.
<laughs>
Albo, o, to jest fajna nutka, bo jeszcze mój ziomek się przy okazji wypromuje.
Jezus!
Tak.
Ta, jeszcze ziomka podepnij!
Z face factem.
Ale po reakcji mogę mu napisać, że to był żart, część programu i tak dalej, nie?
No z trzy godzinki poczekamy.
No, no na pewno, no.
Trzy godziny?
No.
No nie!
Ja bym nawet więcej, bo ja do mamy nie, nie odpiszę, no.
Dobra, wyślij.
Tak?
Wysłać?
Jezus, wyślij, no.
Dobra.
Młody Korden będzie wściekły, jak usłyszy Artura.
Wyślij. Już wysłałem.
Ja nie chciałem się promować, a myślałem, że go to zniszczy, no.
<laughs> Teraz runda dziewiąta będzie, czyli
Nie no, nie róbmy dziewiątej rundy, bo film się wydłuży, stary, no i...
to, co ty, to, co ty się bałeś najbardziej, czyli telefon i dzwonienie. Wow. <laughs> Ale będzie. No i pierwsze wyzwanie. Wybierz dowolną osobę spośród uczestników, która wykona telefon do wybranego kontaktu. Wybrany uczestnik sam decyduje, do kogo zadzwoni, mówiąc, że zgubiłeś telefon i dzwoni, bo ten kontakt jest zapisany kochanie. Dichoras.
Ale coś czuję, że to nie jest on, to jest jakiś ziomal, który może po prostu mieć ksywę.
Nie, to... Nie, to autentycznie jest Dicho.
Kim jest Ewelina?
Nie wiem.
Dobra.
A to może jak nie wie, to właśnie fajnie.
Cztery.
Dobra, dzwoń, no.
Dzwoń.
Ja nie wiem, kto to jest, ale dzwoń.
Dobra.
Halo?
Halo, y, dzień dobry, dzień dobry. Y, ponieważ znalazłem telefon, bo aktualnie jestem tutaj na Nowym Świecie i znalazłem telefon, zadzwoniłem pod pierwszy numer y, i jest zapisany kochanie, więc stwierdziłem, że pewnie pani jest ze swoim tam kochankiem, no bo czy tam mężem, czy kimś tam. Bo po prostu znalazłem telefon i jest zapisany kochanie.
Nie, to jakaś pomyłka, musi pan pod inny numer chyba zadzwonić.
No ale nie, no bo naprawdę, bo dzwonię po prostu, yy, bo nie wiem, czy wiem, widzę, tu jest z tyłu na okładce dowód Alvaro i po prostu chciałem się zapytać, czy, czy ten, czy pani po prostu zna tą osobę.
No znam tą osobę, ale my nie jesteśmy blisko za bardzo.
Aha, no bo nie wiem, bo po prostu zadzwoniłem, bo jest napisane kochanie.
Słuchaj, ale jak znajdziesz kontakt na przykład y, Mateusz Holak, to jakbyś do niego zadzwonił, to już oni się dogadają.
Jest!
Yy, dobra, dobra, czyli rozumiem, że pani nie wie po prostu, gdzie jest Alvaro, tak?
Nie mam pojęcia.
Okej.
Uuu!
Ale ja cię nienawidzę, nie? Ja cię nienawidzę.
Jakie to było bolesne!
Jezu!
Ale gratuluję, przetrwałeś!
Nienawidzę cię. I w ogóle ile razy Mateusz Holak się na tym odcinku przejawia z jakiegoś powodu, to jest niesamowite.
Zadzwoń do osoby spośród twoich kontaktów, która twoim zdaniem na pewno odbierze telefon. Jeżeli nie odbierze, wypadasz z gry.
Mm. Okej.
Mati.
Tak.
No zobaczymy. Może nie odbierze. No chyba nie. Ostatni sygnał teraz był. Wygrał.
Halo, co jest?
Jest! He's dead! He's dead! Kurwa! Dobrze! Dobrze, że odebrałeś Izdem.
Yeah!
Kocham cię teraz, jak zawsze będziesz dzwonił, to będę odbierał, obiecuję.
Kontynuujecie, czy przerywacie i dzielicie się kasą?
Yy, nie, to jest za dużo, w sensie jak dla mojej osoby. <laughs> Więc e, zgodnie z tym, co ustalaliśmy, dzielimy się
Czyli decyzja.
Się po pół.
e, po pół.
Nie musicie się dzielić, ponieważ y, dostajesz tysiaka, dostajesz tysiaka.
O, człowieku! Subujcie kanał Blowka, klikajcie dzwonek, komentujcie za zajebisty odcinek, wiecie, o co chodzi, mordy.
Dziękuję bardzo.